Chyba to? No, na czarną godzinę, dobra. siedemset metrów, dobra, podjadę samemu. Kredia, nie rucham każdego. Sorry. Rucham każdego na kasę. Kapa. <laughs> I znowu jesteśmy w tym motelu, gdzie się każdy rucha. I sra sobie na klatę.
O co? Aha. Zaczynam rozumieć, skąd ten pośpiech.
Byłam zła. Popchnęłam go. Te pieprzone ręce. O Boże. Miałaś kiedyś tak, że obudziłaś się w środku nocy i przez chwilę nie wiedziałaś, kim jesteś?
Cholera. Facet jest zmasakrowany.
Ha, albo inaczej, w ogóle nie czułaś, że jest jakieś ja?
Dusiłaś go, Lizzie.
Ja...
Powoli, aż w końcu zmiażdżyłaś mu kręgi.
Ja mam tak cały czas. Byłam zdenerwowana. Musiałam stracić nad sobą kontrolę.
Ja pierd...
Chciałam z nim po prostu zerwać, wiesz?
Co się stało, to się nie odstanie. Chodzi o ciało, tak? Dlatego po mnie zadzwoniłaś.
Tak, ja... To się nie może dostać do prasy. Rozumiesz? To by była...
Wyjdziemy balkonem, jak się da.
Co?
Samoobrona.
To historia, którą żyłby cały świat. O pokusie, którą daje władza nad czyjąś pamięcią. O tym, że człowiek to tylko zbiór bitów, które można dowolnie kopiować i powielać.
Co napierdoli?
Kopiować i powielać.
Lizzie, skup się do cholery, co z ciałem?
Nie wiem, wszystko mi jedno. Wywieź je gdzieś, spal, zapłacę.
Okej, zajmę się tym. Możesz spać spokojnie.
Ale burdel jest.
Spać? Nie będę spać. Nie muszę spać.
To wyjdź, kurwa, masz tam drzwi.
Dziękuję ci, Liam. Nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale podarowałeś mi coś pięknego.
O czym ty do cholery mówisz?
Idź już, Vi. I weź go za sobą.
Wenę jej dałem.
Ktoś powinien sprawdzić, co się z tobą dzieje, Lizzie. Ktoś, komu ufasz.
Podoba mi się, co się ze mną dzieje. Miło było cię poznać, Vi. No już, idź.
Mam nadzieję, że nikt się na mnie nie rzuci teraz. W każdym razie wyjebane, okej. Nie już na śmietnik go wypierdalam, dosłownie. Co? <laughs> Kurwa, co? Kret, nie komentujmy tego, co właśnie, czego byliśmy właśnie świadkami. <laughs> Na śmietnik go wypierdoliliśmy, nie wierzę. Wiem, Kret. Ale ciebie nie było wcześniej, jak ona gadała o tej pierwszej misji. Tam było takie, o kurwa, o, zdradza mnie, ja pierdolę, jak on mógł, coś tam. Moje serce dla niego bije, ja coś tam, ja pierdolę, tam dobra, weź kurwa, zamknij mordę, coś tam. <laughs>
Da, znaleźliśmy. Po zębach. Mhm. Gryzł te dziwki.
Trzymaj ogień!
Brutalne kombinacje Arasaki. Ja pierdolę jak debil.
Widzisz?
Co tu się stało?
Chyba robiła remont i Henry pożyczył sobie betoniarkę. Dla... Może są w domu. Sprawdź przez interkom. No dobra, to szukajmy dalej.
Żaden się nie spodziewał, że tak wskoczę z góry. Żaden.
Odjebało ci, kurwa!
O, to brzmi znajomo.
Przyprowadziłeś wsparcie.
Dobrze, że jesteś.
Na wypadek, jakbyś zapomniał, po chuj to właściwie robisz.
Mamy mały problem.
Przysyła mnie Kerry w sprawie koncertu.
Jakiego koncertu? Kurwa, i czemu to on ze mną nie rozmawia?
Dla Kerry'ego to niewygodna sytuacja, bo oboje jesteście jego przyjaciółmi.
Kurwa, jaki delikatny. To on sprowadził na mnie tę jebaną zarazę.
Jaką zarazę?
Chodzi o reaktywację samuraja na jeden wieczór.
I dlatego chciał zebrać całą drużynę.
Tak.
Słodkie, ale to nie przejdzie. Nie zagram z tym pojebem.
Denny.
Nie ma mowy. Albo on, albo ja.
Jak Denny się uprze, to koniec.
Jak wam idzie?
Chujowo. Denny chce mnie wykopać z koncertu. A przecież już się dogadaliśmy.
Kerry ci zapłaci, prawda? O to chodzi. Kurwa, jak dla mnie zajebiście. Bierzcie go sobie i wypierdalajcie z mojego domu!
O co tu chodzi?
Nie każ mi decydować.
To powinna być twoja decyzja.
Wkurwia mnie, że Denny stawia nas pod ścianą i dyktuje warunki. Z drugiej strony Henry to pojeb, jak sama widzisz, nie można mu ufać.
Co mi pomogłeś?
No.
Gdybym chociaż wiedziała, o co wam poszło.
A co, nie widzisz? Skurwiel zalał mi basen betonem.
No to chyba musiał mieć jakiś dobry powód.
Serio? Musiał?
Coś ty odjebał z tym basenem. Przecież wiedziałeś, że Kerry chce, żeby Denny też z nami zagrała.
Chciałem oczyścić atmosferę.
Z czego?
Zajebiście.
Będzie nam brakować jednej osoby.
To akurat nie jest problem. Mogę zaprosić jednorazowo jakiegoś kumpla z innego zespołu.
Kret, kogo wybieramy? Faceta czy kobietę?
To już nie będzie to samo.
To już nigdy nie będzie to samo, Kerry.
Kobieta czy facet?
Co teraz?
To powinna być twoja decyzja.
Wkurwia mnie, że Denny stawia nas pod ścianą i dyktuje warunki. Z drugiej strony Henry to pojeb, jak sama widzisz, nie można mu ufać.
Co mi pomogłeś?
Jeśli musimy wybierać, zagrajmy z Denny.
Kurwa, Kerry, serio? To przecież ona robi problemy, nie ja.
Słuchaj, załatwię ci...
Wiesz co, Kerry? Pierdol się. Dobrze, że Silverhand tego nie widzi.
Skończyłeś? To wynocha. No dobrze, a co z Nancy?
Jestem z nią w kontakcie. Da znać, jak wszystko załatwi. Widzimy się na koncercie.
Kurwa, muszę zadzwonić po kogoś, kto to posprząta.
Okej, na razie nic więcej nie zrobimy. Trzeba poczekać, aż Nancy się odezwie.
Jeszcze ten kij dostałem jako broń. Pytanie, czy lepsza niż katana. Szansa na krwawienie dziewięćdziesiąt procent. Ja pierdolę, co? Jajca. Broń obuchowa. Dobra, czekamy jeden dzień, to robimy kolejne questy. Możesz przeskocz. Dobrze. O jest. Widzisz, zaraziłeś mnie, kret. Swoją głupotą. Tak było?
Proszę cię.
Dobra. Są jakieś tu questy, które mogę robić? Bardzo niskie. Dobra, chyba, że po prostu ten czas skipnę i tyle, no. dwadzieścia cztery.
Cześć, udało mi się dopiąć wszystko z tym koncertem. Dzisiaj wieczorem w Red Dirt.
Rozmawiałaś z Kerrym, nie rozmyślił się?
Nie, wręcz przeciwnie. Strasznie się nakręcił. Nie widziałam go takiego od czasów Johnny'ego.
A co z Henrym? Nie dał się przekonać?
Nawet z nim nie gadałam. Głupi kutas. No nic, widzimy się wieczorem. O gitarę się nie martw, ja załatwiam sprzęt.
Dobra, jedziemy na imprezę, Kret. Gotowy? Posłuchać jak najlepszy zespół ever, czyli Samurai gra. Nie wiem, czy to się, zespół się nazywa Samurai, ale... Nie wiem, czy się nazywa, ale tak się nazywa chyba. Dobra, dobra. Jezu, jaka, ile ludzi. Tak jakby pięćdziesiąt lat na to czekali.
Hej, Vi.
Wi, mam tu coś dla ciebie. Nie wiem, czy się na tym znasz, ale kiedyś należała do Silverhanda.
Wygląda gitara.
O kurwa. Nancy potrafi wszystko załatwić. Może szepnij jej słówko Mikoshi i będziemy ustawieni.
To Delus Orfian. Pamiętasz to graffiti samuraja w Heywood, gdzie kiedyś była piekarnia?
Aha, dawno je zamalowali. Ale rzeczywiście Johnny miał tam Orfiana. Nieźle.
Skąd ją wytrzasnęłaś? Jest w idealnym stanie.
Wykupiłam z prywatnej kolekcji. Lubię, kiedy szczegóły się zgadzają.
No dobrze. Jezu, sorry, to...
Dzięki za sesję. Ale w chuj to szanuję.
O, się ładnie.
Jak tam przed koncertem?
Dziwnie. Jakbym miała udawać samą siebie. No i nie ma Johnny'ego. Hm. Nigdy bym nie powiedziała, że będzie mi tego drania brakować.
Ale brakuje.
Może teraz mi powiesz, o co poszło z Henrym?
Stara sprawa. Cały czas pakował się w jakieś gówno, a ja pomagałam mu się wygrzebać.
I w końcu miałaś dość brudzenia sobie rąk.
Skąd? W końcu udało mi się załatwić mu miejsce w dobrym zespole. Henry przestał ćpać, ogarnął się, szło mu świetnie, więc kopnął mnie w dupę.
I co było dalej?
Lubisz takie dramy? Olał mnie i przez miesiąc balował z nowymi kumplami. A potem go wywalili, bo znowu zaczął swoje. Zaczepił mnie na ulicy, kompletnie złachany. Nawet zemdlał, żeby było bardziej dramatycznie.
I co zrobiłaś?
Kopnąłem go w dupę.
Zostawiłam go tam, a potem postarałam się, żeby więcej mnie nie znalazł.
Dzięki, że zajęłaś się organizacją koncertu.
Proszę cię. Kerry nie trafiłby sobie palcem do tyłka bez mojej pomocy.
Silverhand był pewnie taki sam.
Gorszy. Kerry przynajmniej nie przeszkadza i robi, co mu się każe.
Kret, patrz. Tak jedno ramię opuszcza, żeby były piersi bardziej widoczne, znaczy ogólnie jej szyja i tak dalej. Ale kurwa nie w tym wieku, jak ma siedemdziesiąt lat.
Gdzie Kerry?
W dupie.
Zaraz powinien być. Mówił mi, że jesteś naprawdę dobra. Mam nadzieję, że to prawda, bo nie mieliśmy ani jednej próby razem.
No tak. Nie możemy zawieść publiczności.
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, kim są ci ludzie.
Jakaś przypadkowa zbieranina. Kerry nie chciał rozgłosu.
No, jeszcze zobaczymy z tym rozgłosem.
Myślisz, że media już się dowiedziały?
Na pewno hieny.
Martw się raczej tym, kto zagra zamiast Henry'ego.
Kerry namówił Drosina z Cutthroat, żeby do nas dołączył. Mhm. Jego znam, widziałam go na scenie.
I co, dobry jest?
Jest w porządku, ale bez cudów. To ty jesteś tu niewiadomą.
Czas wziąć pigułę, tylko jakoś dyskretnie.
Na wypadek, gdybym zaczęła żygać krwią?
Nie ma co robić widowiska. To wieczór Kerry'ego.
Nancy chyba dalej nie wierzy, że jestem w stanie z nimi zagrać.
No i ma rację.
Ale Johnny da.
Gotowa?
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
I teraz to mówisz?
Jest ze mną coraz gorzej. Może ten koncert nie jest tego wart.
Dobra, to wyjdź tam sama i zagraj. Ja sobie posłucham.
Okej. Przekonałeś mnie. Baw się dobrze.
Serio się zżygamy krwią? Nie, bez żygów. Wiadomo, że takie moje, no. Gotowy kret? Jesteśmy Johnem.
No to jazda.
Jesteś. To Drosin. Z Cutthroat.
Hej, jestem wielkim fanem Samuraja, a ty? Mam wszystkie płyty i nigdy bym nie...
Uspokój się, ona jest tutaj tak samo z przypadku jak i ty. Chcesz gadać z gwiazdą? Uderzaj do mnie. Przestań się trząść. A, jestem tak samo spękany.
Ale co z tarotem, kret?
Widownia cię stresuje, czy ja?
Pierdol się.
Ja też tęskniłem.
Let's rock and roll, baby.
Dobra, zaczynamy.
Kret tutaj po prostu nie żygnęła.
Ten koleś zaraz na plecy spadnie chyba i będzie grał dalej. Co to się w ogóle odpierdala?
Kurwa, jakie to jest pojebane.
Co konkretnie?
Tak strasznie się napinałem tym koncertem. Jakbym miał przeskoczyć samego siebie, ciebie i chuj wie co udowodnić. No w sumie, wiesz, po prostu dobrze się bawiłem.
Czemu koszulę zmieniłem znowu? Ja pitole.
Przegrani zawsze mówią, że chodziło tylko o dobrą zabawę.
Myślisz, że dalej jesteś ode mnie lepszy?
Pewnie. Ale może to ci trochę pomoże.
Jesteś pewny?
Przecież bez ciebie nie będę grać, to nie to samo.
Widzę, co tu zrobiłeś. Ja zamierzam jeszcze pograć.
Koleś gra na gitarze elektrycznej, która nie jest do niczego podpięta. No cóż.
Chcesz posłuchać nowej Johnny? Już go nie ma, tak?
Nie ma. Ale dalej cię słyszę.
<laughs> Dzięki, ale nie zamierzam się bawić w wirujący stolik i słuchać wiadomości z zaświatów.
W zasadzie może nawet lepiej, żebyś ty to dostała.
Jak koncert?
Zajebiście. Nowe brzmienie samuraja.
Który ma niezłe jaja.
Szkoda, że nie mogłam tego zobaczyć.
Nie, lepiej przyjdź na mój koncert.
Mm, nie musiałeś.
Próbowałem zastrzelić z tej spluwy Johnny'ego, kiedy włamał mi się do domu.
Czyli w zasadzie to mnie próbowałeś wtedy zastrzelić.
Tak, a wcześniej... No zresztą nieważne. No dobra. Czuję się, jakbym przespał z pięćdziesiąt lat. Czas się zabrać do roboty. Trzymaj się, Vi. Odezwę się do ciebie.
No i co, było tak strasznie? Szkoda, że Kerry już poszedł.
Wyglądało na to, że bardzo mu się śpieszyło.
No, pewnie układał w biegu nowe piosenki.
Nie o to ci chodziło, żeby poczuł się lepiej?
Lepiej.
Teraz pewnie jeszcze Nancy tam jest zagada, że no grałaś jak samuraj.
On już nigdy mnie nie opuszcza i nie dam rady bez ciebie.
Trochę tego by nie zaszkodziło.
Mam nadzieję, że nie masz już więcej ostatnich życzeń.
Nie, teraz rób co uważasz.
Muszę się dogadać z Hanako i to szybko.
Okej, twoja decyzja.
Chodźmy.
Ten pasek na dole, nie?
Znaczy, kurwa, nigdy nie słyszałem nic podobnego.
Czekaj. Ach, kurw.
Raczej już nie usłyszysz.
I co?
Aha.
Dałam radę?
O tym wieczorze chodzą legendy.
Hmm.
Musieli tu wymienić potem wszystkie okna i wprowadzić zasadę, że nagich klientów nie obsługujemy.
Aż za dobrze. Zastanawiam się, gdzie Kerry cię trzymał do tej pory.
Do tej pory przychodzą
Teraz się zrzygam, jak stąd wyjdę kapa.
specjalne dania. Żeberka a la Silver. Drogie, ale palce lizać.
Dobra, chodźmy do tej Hanako. Nie. <laughs> Ja pier... Bo najpóźniej ta dwadzieścia questów się okaże, nie? A tu nagle plot twist. Endgame będzie teraz. Jak Red, pamiętasz, jak przebiegłem około dwa kilometry, tylko dlatego, że nie chciałem samochodu kupować? To się nazywa determinacja, Kret.
Właśnie myślałam o tobie. I zanim zapytasz, tak, to były same dobre rzeczy. Słyszałam, że na paradzie Arasaki była zadyma.
Co dokładnie słyszałaś?
Korpy otworzyły ogień, zginęli przypadkowi ludzie.
Wiesz, to poniekąd moja wina.
Wiedziałam. Nie wiem skąd, ale miałam takie przeczucie, jak tylko to usłyszałam.
Chcieliśmy tylko pogadać z Haną.
Ćwiczeniami?
Sprawy trochę się wymknęły spod kontroli.
Jak zwykle, kiedy się zadziera z korpami. A co u ciebie słychać tak poza tym?
Poza tym stara bieda. Lepiej mów co u ciebie. Dzięki, że ze mną pogadałaś.
Zadzwoń do mnie jeszcze kiedyś.
Jaki seksowny głos. O, Kret, pamiętasz? E, jak się tą Vampire the Masquerade, tą dziewoję, tą taką seksowną wampiry, wampirzycę gada, pytało o coś, to nagle takie mhm, ale tak seksownie, że aha, mhm. Tak, waj, waj, Velvet Room. Dotarłaś do punktu bez odwrotu. Wejdź do restauracji, zablokuj nie, niezrealizowane zadanie poboczne i wszystkie inne aktywności, takie jak kontrakty do czasu kończenia głównej linii fabularnej. Jeśli masz jeszcze jakieś niedokończone sprawy, załatw je przed spotkaniem z Hanako. Nie, ty no kurwa zgadłem, Kret, że to jest endgame. Ja pierdolę, jak to możliwe? Jestem prorokiem.